Cześć wszystkim. Dzisiaj rozpakowywanie nowego ketla, właściwie dwóch. Jeden od mojego sponsora, który inwestuje w moje życie od samego urodzenia, czyli mojej mamy. I co my tu mamy? Uznane teraz przez związek jako te, które będą używane na każdych zawodach krajowych. Firma Incore Sports od Michała Klawikowskiego, którego serdecznie pozdrawiam i z którym startujemy razem na różnych zawodach. I co my tu mamy? Pierwsze, co się rzuca, to fajnie, że jest dobrze zabezpieczony. Jest tutaj styropian, tak żeby się nie obiło nam. Elegancko zabezpieczony. Też jeszcze tak, żeby trzymało wszystko. Logo Incore Sports i 24 kg. No i drugi pozwoliłem sobie już wcześniej rozpakować. Także komplecik gotowy. Dzisiaj użyjemy w takiej potrójnej serii, którą przygotował dla mnie trener Lech Leon Kledzik. No, legendy, której nie trzeba opisywać. Także rozgrzeweczka i najpierw szesnastki, dwudziestki, później 24 na deserek. Zobaczymy, jak to pójdzie, ale pójdzie dobrze. Zaczynamy.